Po dziewiątej.
Łukasz Brodzik, dzień dobry. Moim i Państwa gościem jest ksiądz kanonik doktor Adrian Put, proboszcz parafii konkatedralnej pod wezwaniem świętej Jadwigi Śląskiej w Zielonej Górze. Dzień dobry, szczęść Boże.
Witam pana redaktora bardzo serdecznie, szczęść Boże.
Z tego, co można przeczytać na ogłoszeniach parafialnych, to parafia konkatedralna gości już siedmiu uchodźców z Ukrainy. Mieszkają na plebanii. Kim są te osoby?
Bardzo mi miło, że pan redaktor czyta nasze ogłoszenia parafialne.
Sprawdziłem, sprawdziłem, na bieżąco.
Kim są ci goście nasi? To są dwie matki z dziećmi z Krzywego Rogu, pani Masza, która przyjechała do nas jako pierwsza ze swoim półtorarocznym synkiem Timofiejem i ośmioletnim Wanią. Później dojechały dwie studentki, Daria i Julia, oraz ostatnio tydzień temu, ponad tydzień temu przyjechała druga mama, pani Tania, ze swoją córką Walercią, półtoraroczną.
No, oprócz ogłoszeń to przejrzałem także Facebooka i zauważyłem, że pierwszego dnia wojny już zebranie z parafialną Caritas i narada na temat pomocy uchodźcom właśnie.
To był dzień, myślę, dla każdego z nas bardzo trudny i bardzo wzruszający. Dzień, kiedy no, wielu z nas, oglądając relacje z pierwszych chwil wojny, musiało pomyśleć o rzeczach ważnych i istotnych. Kiedy tylko pojawił się komunikat naszej Caritas diecezjalnej, że można zgłaszać wolne pomieszczenia, żeby zapewnić miejsce uchodźcom, to tak naprawdę chyba bez chwili wahania zgłosiłem naszą parafię. Przeprosiłem później księży wikariuszy, bo tak troszkę bez, bez konsultacji z nimi, oni akurat byli w szkole, ale powiedzieli, że to był bardzo dobry pomysł, no i tak żeśmy się zgłosili.
Odruch serca parafii, parafian, parafianie także wspomagają, bo przecież ci goście muszą coś jeść, ale także chcieliby pewnie tu w jakiś sposób funkcjonować. Co mówią ci, którzy przyjechali tutaj w te strony? Skąd przybywają i, no i co planują dalej? Czy w ogóle planują?
Pan redaktor pozwoli, że nie wszystko będę mówił, bo tak od początku też jestem jakoś przekonany, że ci nasi goście mają prawo też do jakiejś tam swojej prywatności, tym bardziej, że te doświadczenia, które mieli, są na pewno trudne. Jeśli chodzi o odzew parafian, to w niedzielę żeśmy poinformowali naszych parafian, że będziemy chcieli przyjąć gości z Ukrainy. Odzew był oczywiście bardzo taki pozytywny, wiele osób obiecywało swoją pomoc. Natomiast no, nie chodziło o to, żeby teraz każdy coś przynosił na plebanię, ktoś kilogram cukru, ktoś kilogram mąki czy jakieś zabawki. Zostało to skoordynowane. Bardzo fajnie skoordynowała to pani Ela Banaszkiewicz, wiceprzewodnicząca Parafialnej Rady Duszpasterskiej, która jakby zajęła się rozmową z grupami parafialnymi, z, z poszczególnymi osobami i do tej pory Świetnie komunikuje się z naszymi gośćmi. Mamy jeszcze kilka innych osób, które nam pomagają, więc to nie jest tak, że co chwilę ktoś przychodzi na plebanię i przynosi. Aczkolwiek muszę powiedzieć, że w ostatnim czasie bardzo wiele telefonów czy rozmów z parafianami, którzy mówili, jak tylko ksiądz proboszcz będzie coś potrzebował, to może na nas liczyć. Ostatni taki telefon, kolejny od naszej szefowej Caritas parafialnego. Jeśli tylko coś, to niech ksiądz proboszcz dzwoni.
A czy parafianie też deklarują chęć przyjęcia uchodźców do siebie?
Myśmy prosili na, na ogłoszeniach parafialnych, żeby zgłosili się do Caritas diecezjalnej, więc ja jakby nie, nie, nie potrafię podać jakichś tam dokładnych szczegółów. Nie, nie, nie chcieliśmy tego robić na zasadzie takiej, żeby przychodzili do nas i później będziemy odsyłali do Caritas. Caritas diecezjalna ma świetnie prowadzoną stronę, są tam wszystkie informacje, więc prosiliśmy parafian, aby tam się zgłosili.
Rozmawiamy z księdzem Adrianem Putem, który jest także redaktorem naczelnym Aspektów zielonogórsko-gorzowskiej edycji Tygodnika Katolickiego Niedziela. Stąd duża wiedza o tym, jak Kościół pomaga także w diecezji, bo to nie jest jedyna parafia, która pomaga uchodźcom. Choćby w Zielonej Górze mamy tych parafii, chyba właściwie wszystkie, które są na terenie Zielonej Góry i diecezji, w jaki sposób włączają się w pomoc uchodźcom.
Pomaga oczywiście każda parafia, chociażby poprzez zbiórki, które były przeprowadzone. Mogę powiedzieć po parafii konkatedralnej, że to były naprawdę bardzo, bardzo duże środki przekazane przez naszych wiernych w środę popielcową, w niedzielę przed środą popielcową. Na różnych parafiach są organizowane różne zbiórki, natomiast no nie każda parafia pewnie może przyjąć wprost pod swój dach uchodźców, to jest też uzależnione od, od możliwości lokalowych. My akurat takie możliwości mieliśmy w domu parafialnym czy na plebanii. Było wolne mieszkanie, był taki wolny pokój i tam żeśmy przyjęli. Natomiast skala pomocy ze strony i diecezji, czyli na poziomie diecezjalnym i na takim poziomie parafialnym jest oczywiście bardzo duża. Natomiast ja bym jakoś z tego nie robił, panie redaktorze, nadzwyczajnego wydarzenia. Jesteśmy wszyscy ludźmi wierzącymi, jesteśmy Polakami i, i, i to jest naturalne. Tak jak wiele innych osób pomaga, nie związanych nawet z Kościołem czy z wiarą, każdy czuje, że jest to chwila ważna, jest to chwila ogromnie historyczna, może decydująca na najbliższe dziesięciolecia dla Europy i chociaż tak chcemy pomóc.
No właśnie, Kościół, czytane było to także w Wielki, bo mamy Wielki Post, że jałmużna i gdy człowiek coś daje, to jego lewa ręka nie wie, co czyni prawa i nie trąbi przed sobą naokoło, że pomaga. Takie, to jest w naturze Kościoła, ale może stąd się biorą takie głosy w przestrzeni publicznej, że Kościół nie pomaga, że są puste seminaria, puste domy rekolekcyjne, czy Kościół utworzy je dla uchodźców. Taki głos chociażby pani Ochojska wygłosiła w ostatnim czasie, ale wielu polityków także podejmuje ten temat. Co ksiądz na to?
Nie będę się odnosił do głosów jednych czy drugich, które się pojawiają w przestrzeni medialnej, bo one bardzo często wynikają z jakiejś niewiedzy, dlatego że no właśnie ta ewangeliczna zasada, którą pan redaktor tutaj przytoczył, mówi, żeby na początku nie trąbić, nie mówić, że pomagamy, tylko pomagać. Wiele instytucji, hoteli prowadzonych przez instytucje kościelne, domów rekolekcyjnych, jakichś ośrodków zostało otwartych i tam przebywają uchodźcy z Ukrainy. Bardzo wiele takich placówek jest także w naszej diecezji. Od samego początku Caritas diecezjalna przygotowała miejsca i w Rokitnie, w domu rekolekcyjnym, i w Paradyżu, w Jackówce, i w Lubniewicach, i w Żukowicach pod Głogowem. Tych miejsc naprawdę od samego początku było bardzo dużo i są to ośrodki, instytucje kościelne.
Kościelne. Kościół pomaga. To jeszcze zapytam o jedną sprawę, bo w tym roku przypada pięćdziesięciolecie diecezji zielonogórsko-gorzowskiej, a, a obowiązuje także obecnie duchowe przygotowanie do tego wydarzenia. osiemnastego czerwca rocznica, obchody rocznicowe mają się odbyć w Rokitnie, a w konkatedrze także przygotowujecie się duchowo na to wydarzenie.
Tak, natomiast jeśli pan redaktor pozwoli, ja jeszcze jedno zdanie dopowiem tylko do poprzedniej wypowiedzi, że oczywiście Kościół pomaga, ale trzeba tutaj wyraźnie powiedzieć, że Kościół to my, to wspólnota ludzi wierzących i nie byłoby to możliwe, to zaangażowanie bez tej ogromnej ofiarności, otwartości ludzi, którzy na co dzień pracują, którzy zarabiają swoje pieniążki, którzy chcą się podzielić tym wszystkim. Same mury, same jakieś instytucje by nie wystarczyły. To jest ogromne serce Polaków, wierzących Polaków, katolików, mieszkańców Zielonej Góry, naszej diecezji, którzy otwierają swoje serce. Natomiast jeśli chodzi o, o jubileusz diecezji, tak w siedemdziesiątym drugim roku nasza diecezja została prawnie erygowana, powołana do życia, chociaż historia Kościoła lokalnego jest starsza, bo nawiązuje do piętnastego sierpnia czterdziestego piątego roku, kiedy kardynał August Hlond powołał do życia administrację kościelną, która na samym początku nosiła nazwę Administracja Kościelna Prałatury Pilskiej i Pomorza Zachodniego, ale już po dwóch miesiącach upowszechniła się nazwa Administracja Apostolska Kamieńska, Lubuska i Prałatury Pilskiej. Później różne nazwy ta jednostka miała. W siedemdziesiątym drugim roku jako Administracja Apostolska Gorzowska została podniesiona do rangi diecezji i w tym roku mamy jubileusz swojej własnej diecezji, która w dziewięćdziesiątym drugim roku zmieniła nazwę z Gorzowskiej na Zielonogórsko-Gorzowską, ale to jest nadal ta sama diecezja. Przygotowujemy się, oczywiście, że tak. Te centralne uroczystości w Rokitnie, ksiądz biskup Tadeusz Lityński ma jakieś plany, dzieli się z nami tymi swoimi przemyśleniami. Natomiast my na dzień dzisiejszy w samej konkatedrze na razie przeżywamy Wielki Post liturgicznie, bo Takie bezpośrednie duchowe przygotowanie do tego jubileuszu będziemy chcieli rozpocząć w maju wraz z całą diecezją, kiedy będzie taki czas szczególnej modlitwy i zawierzenia naszego kościoła lokalnego Matce Bożej Rokitniańskiej.
Ale już też można uczestniczyć i w adoracji Najświętszego Sakramentu, i w spowiedzi, która teraz codziennie właściwie w konkatedrze w godzinach piętnasta do osiemnastej, jak dobrze doczytałem.
To jest inicjatywa, tak, naszego biskupa diecezjalnego, aby w dwóch głównych miastach biskupich, czyli w Gorzowie i w Zielonej Górze, podjąć takie dzieło jubileuszowe. Gorzów ma w centrum miasta klasztor Ojców Kapucynów i tam codziennie spowiedź jest prowadzona od godziny piętnastej. Stąd w katedrze ta, ta spowiedź jest prowadzona w czwartki od ósmej do, do godzin wieczornych. Natomiast w Zielonej Górze w centrum brakowało takiego kościoła, w której przez dłuższy czas byłaby spowiedź i tutaj, myślę, fenomenalna inicjatywa księdza biskupa Tadeusza, aby od poniedziałku do piątku w tym dziele jubileuszowym, bo to jest jakby ciągle ten klucz dziękczynienia za diecezję, był taki jeden kościół, w którym będzie systematyczna spowiedź. Adoracja była już wcześniej z inicjatywy księdza prałata Włodzimierza Lange, natomiast teraz doszła codzienna spowiedź od poniedziałku do piątku, od godziny piętnastej do osiemnastej. Księża ze wszystkich dekanatów zielonogórskich, a także księża kurialiści podejmują stały dyżur. Ten dyżur będzie pełniony w sposób ciągły, nie, nie wliczamy w to ferii, nie wliczamy w to wakacji, ale ma być to taka stała inicjatywa duchowa, duszpasterska związana z jubileuszem.
No i w Wielkim Poście jakże także przydatna tym wszystkim, którzy chcą pojednać się z Bogiem. Ja celowo wspomniałem o tym jubileuszu, wrócę do tematu uchodźców i Ukrainy i postawy Polaków, bo skoro Kościół tak obecny od pierwszych wolnych tutaj dni Polaków obecnych na terenach diecezji, także obecny w Polsce od właściwie od zawsze. Chrzest Polski to jest data, która, którą się datuje tworzenie państwa polskiego. Stąd pytanie, czy wiara, właśnie to, że tak wielu Polaków wierzy, to jest też widoczne, uwidacznia się właśnie w tym, że tak bardzo otwieramy nasze serca na uchodźców, na tych, którzy przybywają z Ukrainy.
Panie redaktorze, Kościół jest od samego początku zjednoczony, można tak powiedzieć, z państwem polskim. Ta wcześniejsza nazwa naszej ojczyzny, czyli państwo gnieźnieńskie, przekształca się w obecną nazwę Polska wraz praktycznie z przyjęciem chrztu. Musimy pamiętać, że najstarsze instytucje polskie, które w ogóle istnieją, to są instytucje kościelne. To jest biskupstwo poznańskie z dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, czy też metropolia gnieźnieńska z roku tysięcznego. Żadna inna instytucja polska nie ma dłuższej metryki jak właśnie te, które istnieją. Stąd od samego początku wiara, Chrystusowa wiara jest złączona z naszymi dziejami. Nie każdy oczywiście musi tę wiarę podzielać, nie każdy musi się odwoływać do tej wiary, natomiast ona rzeczywiście kształtuje Dzieje nasze, naszej ojczyzny i chociaż słudzy Kościoła czasami różnie zdawali egzamin z życia, z wiary, to jednak sama Ewangelia kształtowała przez wieki kolejne pokolenia Polaków. To znaczy, aby dzielić się miłością, aby dzielić się chlebem, aby podać swój chleb głodnemu, aby podać kubek wody tym, którzy potrzebują. To jest nauka, która płynie wprost z Ewangelii i ona przez całe tysiąc ponad pięćdziesiąt lat kształtowała kolejne pokolenia Polaków. Nawet jeśli ktoś, tak jak powiedziałem, tej wiary nie podziela, to jednak słowa Ewangelii tak weszły w naszą kulturę, że nawet do dzisiaj mówimy o tym, żyjemy tym na co dzień i tak to jest. Dla nas tu, którzy przybyliśmy na tę ziemię na nowo w takiej liczbie jako Polacy po czterdziestym czy w czterdziestym piątym roku, mamy pewne dodatkowe doświadczenie, bo nasi przodkowie, nasi dziadkowie czy też ojcowie to są ci, którzy przeżyli dramat uciekania przed wojną, uciekania przed dramatem wojennym, stąd te najstarsze pokolenia, które poczuły głód, które poczuły strach przed wybuchem, przed wojną, szczególnie rozumieją to, co nasi sąsiedzi z Ukrainy obecnie przeżywają.
A to mówił ksiądz Adrian Put, proboszcz parafii konkatedralnej Świętej Jadwigi Śląskiej w Zielonej Górze. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję, szczęść Boże, pozdrawiam.
Rozmowa po dziewiątej.